Sound the alarm. I'm
Witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj zgodnie z ostatnią obietnicą zrobię unboxing kolejnego produktu z firmy Crossrope Polska. Zestawu do skakania Get Strong. A więc zaczynamy. Mamy tutaj piękne pudełko i będzie to moje pierwsze doświadczenie z tym produktem. Także zobaczymy, co mamy w środku. I jak pamiętacie, każdy zestaw składa się z dwóch linek oraz uchwytów, rączek do skakania oczywiście. Tutaj mamy pierwszą linkę. Domyślam się, że to jest ta lżejsza, która waży około 453 gramy. Także naprawdę dość ciężka. Mamy pierwszy uchwyt. Jeszcze, jak widzicie, nie rozpakowany, także pozwolę sobie rozpakować. No, ładny designerski styl. Generalnie widzę, że od razu są dużo no, takie mocniejsze <laughs> i większe, można powiedzieć potężniejsze od tego zestawu Get Lean. To jest bardzo ciekawe, ale bardzo lekkie. Z tym tutaj nie ma problemu. Mamy drugą rączkę, drugi uchwyt. Także dwie piękne rączki. Z tym unikatowym tutaj systemem klipsów. No i jak widzicie, to pięknie pracuje. Także, że tak powiem, linki z firmy Crossrope no nie plączą się podczas skakania. Także na pewno jest to solidniejszy, tutaj dużo większy i taki solidniejszy, można powiedzieć, znaczy solidniejszy, no większy, grubszy sprzęt, jeśli chodzi o zestaw Get Strong. Bardzo ciekawe i już mnie to zaskoczyło i intryguje. No dobrze, otwieramy dalej. Otwieramy dalej. O, mamy tutaj tą cięższą linkę, <laughs> najcięższą ze wszystkich, jeśli chodzi ze wszystkich czterech linek w firmie Crossrope. Jest to linka, która waży 907 gram, czyli prawie kilo. Jest to już naprawdę dość sporo.
<laughs> No naprawdę no, ciężkie. Zobaczymy, jak moje mięśnie, które nie są dość rozbudowane, będą na tych linkach pracować. Mamy tutaj jeszcze taki piękny pokrowiec, w którym będę mógł chować te linki do plecaka i oczywiście na trening. Mamy jeszcze naklejeczkę oraz powiedzmy informacje z firmy, jak dbać o ten sprzęt. Moi drodzy, no chyba nie będę przedłużał, i czas wybrać się na trening. Może jeszcze tak, może jeszcze pokażę, bo to jest taka tutaj dobra też okazja. Zobaczymy, czy te klipsy tutaj super, super działają. Tak, no i mamy przypiętą pierwszą rączkę. Z tym nie ma, jak widać, najmniejszego problemu. Jest to wszystko bardzo intuicyjne. No tutaj nie sposób mieć z tym jakiś problem. Dodam, że te skakanki z firmy Crossrope Polska, Crossrope są w różnych rozmiarach, także ja mam rozmiar XL, czyli ja mam 1,87 m wzrostu, także każdy dobiera pod swój wzrost. Tam jest S, M, L, X, L, prawda? Jeszcze raz tutaj może pokażę, zobaczymy, czy to wszystko sprawnie zapina, jeśli chodzi o tą cięższą linkę. No to naprawdę wygląda <laughs> już bardzo poważnie. Ale super, cieszę się, jestem generalnie podekscytowany. Tak, nie ma z tym najmniejszego problemu. Zestaw Get Strong ma powodować, powiedzmy tutaj, no, zdecydowanie zwiększoną pracę górnych partii ciała. Oczywiście rąk, klatki piersiowej, co zdecydowanie mi się przyda, dlatego że jestem dość wątłej postury ciała, szczególnie jeśli chodzi o tą górną partię. Także to mi się zdecydowanie przyda i mam nadzieję, że będą tego naprawdę szybkie, szybkie efekty. Także myślę, że nie będę przedłużał i trzeba sprawdzić, jak to działa na oczywiście macie Crossrope. Także zabieram Was na trening i do zobaczenia. Jesteśmy już na treningu. W takich okolicznościach przyrody będziemy testować, czy będę, Crossrope Get Strong. Zestaw dla twardzieli. <laughs> Nie, żartuję. Dla tych, co chcą poprawić swoją siłę górnej partii ciała, mięśni klatki piersiowej, także wzmocnić tutaj tą część swojego ciała. Także próbujemy. Pierwsza linka 450 gram, jest dość dużo.
No i zobaczymy, jak się skacze. No, trzeba włożyć trochę siły. <laughs> Zdecydowanie czuć ręce. Faktycznie te rączki są, no, muszą być większe, żeby utrzymać tą linkę. No ale teraz spróbujmy tą najcięższą zestawu Get Strong, czyli linka, która waży prawie kilo, niespełna kilogram, ponad 900 gram. Jak widzicie, dosłownie jak wąż boa. <laughs> Nie, spoko, damy radę. Jeśli ja na tym mogę trenować, trenować może każdy. Próbujemy! Trzeba przyznać, że bardzo ciekawe doświadczenie. <laughs> Naprawdę, no trzeba włożyć sporo wysiłku, żeby przerzucić to i zrobić cały taki okrąg. Ale moi drodzy, cena produktów Crossrope jest oczywiście warta zachodu, dlatego że jak objętościowo zobaczymy to wszystko, ile to zajmuje miejsca, jak niewiele, no to nie można tego porównać z jakąś bieżnią, prawda, którą kupujemy do domu, która kosztuje kilka tysięcy, zajmuje dużo miejsca i nie jesteśmy w stanie też trenować na zewnątrz, jeśli chodzi o taką bieżnię. Natomiast jeśli ktoś ma dom lub tylko są odpowiednie warunki pogodowe, to dzięki macie Możemy właściwie skakać wszędzie, także jest to na pewno warte swojej ceny, jeśli porównamy to z innymi urządzeniami domowymi czy na zewnątrz, których możemy używać. Także trzeba to tylko przekalkulować. A jeśli chodzi o spalanie, to wiecie z poprzednich filmów, że naprawdę skakanka, jak ja to nazywam, upala bardzo dużo kalorii. Ja w ciągu 30 minut netto takiej sesji, która trwa 45, spalam dobrze ponad 500 kalorii. Myślę, że już w najbliższym czasie przetestuję, ile w takim 30 minut netto jestem w stanie spalić kalorii zarówno na jednej, jak i drugiej lince, ale na pewno będą to spore liczby. Kto chce naprawdę upalać te kalorie, mając no taki sprzęt, który mieści nam się do plecaka, mata pod pachę, to jak najbardziej zachęcam. Za niedługo też zrobię feedback, jeśli chodzi o takie podsumowanie moich dotychczasowych treningów na zestawie Get Lean. Będą dodatkowe filmy. Zrobię taki prawdziwy trening HIIT o dużej intensywności. Także zabawa trwa, a Was zachęcam do wypróbowania tego sprzętu. Zapraszam na stronę internetową crossrope.com.pl. Do zobaczenia!